O, ktoś chyba na nas wygląda.
Coś przyleciał.
O, o, o!
Ja nie mam broni.
<laughs> Zamknąłem go tam, kurwa, z tym Oj!
Jakby to powiedzieć, lekka awaria. Jesteś na górze?
Tak jakby, trochę wyżej niż ty. A, tu jestem, obok ciebie.
<laughs> Ale byle.
Nic nowego, stary. <laughs>
Ja pierdolę.
<laughs> O fuck. O fuck.
Zakręt śmierci, no.
Dawajcie do góry.
Co do kurwy?
Dawajcie do góry.
Ja nie zdążę. Ja nie zdążę.
O, jabłuszka są. Prosił, masz tą? To nie wpierdaj jabłek, bo ja się bandażami ogarnę jabłka.
Ale jabłek, przepraszam.
<laughs>
Mama mi tak często mówiła.
To dla gości.
Ty, jakiś typ tu jest, ty, pa, co on pakuje, ty?
Ale się kurwa napina.
Co on, ładujemy go?
Ja też się kurwa umiem ponapinać, pa. Ale dostajesz kurwa. Ich na chuj ci te mięśnie, człowieniu.
Co tam?
Ty, ktoś tu... Kurwa, ktoś tu jest.
Coś tu stra.
Ktoś tu sra.
Ty, tam znowu jakaś ekipa jest. A, lagi!
Kurwa, ale ty im najebałeś, stary.
Co za zera, kurwa. Jezus Boże, aż mnie głowa boli.
Przylepnij do krzaka, przylep. Chodząca bomba. Plan jest taki, że ja w nich biegam. Czekaj, czekaj, oni tu są, oni tu są. Ja skaczę z góry i ty ich detonujesz.
Tam są.
Czekaj! Dawaj! Dawaj, dawaj, dawaj!
Ma ktoś rakietę? Nie. <laughs> Kurwa ma.
Kurwa, gdzie jesteś?
<laughs> Zdążyłem go podnieść.
O ty chuju.
To patrz, jestem fioletowy na mapie. Tam jestem.
<laughs> Ile ty tego kurwa masz? <laughs> Orzeł to znowu znalazł tańczuchę?
<laughs> Masz, Rosiu, od razu.
O, dzięki.
Wszyscy kurwa.
Au.
<laughs>
I by nas zabili teraz.
Dawaj lecimy na Tilted.
Dobra, <laughs> to się kurwa dobrze skończy.
<laughs> No, jak to mówi kurwa, kiedyś Zibi Boniek na aferę.
Na aferkę jedziemy.
No weź zaznacz, bo ja nie umiem.
Ja kurwa nie wiem, gdzie to jest.
O, tu. Dobra, jest.
Gdzie? A tu!
No.
<laughs> Dobra, lecimy.
Kurwa.
<laughs> Czego ty się kurwa spodziewałeś?
O kurwa. Jo jebia, kurwa.
<laughs> I dupia. Mam dwie pompy, jak chcesz jedną, to chuj ci w dupę.
Tak. Gdzie? Nie no, na Tilted to co?
Właśnie coś cicho, nie?
W sensie nie, mówię, na Tilted lecimy się na kurwę, czy po naszemu?
Po naszemu.
<laughs> Czekamy na okazję. O, tam biega ziomek. Zapierdoliłem mu, kurwa. Parę razy za 9. Bo chyba go wkurwiłem tylko.
Dobrze ci idzie.
Rozjebany, kurwa.
<laughs> Pięknie, kurwa, jebany flet.
Ale ogólnie mam stary taktycznego forta, jakby nam, wiesz, się paliło pod dupą, to...
Zapierdol go już ten fort. Chuj, niech widzą, gdzie jesteśmy.
Tutaj...
Dawaj, kurwa. Ej, kurwa. Jak ja tu wejdę? Tak, kto ma największy budynek?
A wiesz co mówią o dużych budynkach, nie? Im większy budynek... <laughs>
<laughs> To mniejsza pała, kurwa.
No jak?
I nie zrobił mojej dziewczynie krzywdy, jak ją wyruchał.
O kurwa!
O. Kurwa, co on jest, kurwa, Spider-Man? A, ja nie mam, kurwa, tego, nawet amunicji. Kurwa. Obity jest. Ach, <laughs> to nie była beka, kurwa. Nie no, trzeba przyznać, że zbudowanie tego fortu praktycznie było, kurwa, nie najlepszym pomysłem. <laughs> Kurwa, nie?
<laughs> Jaka antena, kurwa! No kurwa, nie schodzi mi ten... Uśmiech mi po prostu, kurwa, nie schodzi, nie?
Tak, ta radość, nie?
No.
Ja to czułem ostatnio, jak graliśmy wszyscy razem, nie? Gram tam w jakieś Red Deady i UFT, ale to, kurwa, to nie jest to samo.
To nie jest to samo.